Mamy tutaj dla
Takiej dobrej pamięci jak szefowa. Tylko szefowa jest bez karty.
Tylko nie czytamy tutaj, bo będziemy tu.
Nie, nie czytamy, zerkamy, zerkam.
Zerkamy, nie czytamy.
Ten prompter trzeba kupić.
Tak.
Co?
Prompter, właśnie.
Prompter ten.
Mają chłopaki prompter.
O, to jeszcze chwilkę. Zaproponowali jakąś kawę, herbatę, bo widzę, że nie ma nic.
Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej w Politechnice Koszalińskiej, podczas której chcielibyśmy Państwa serdecznie zaprosić do uczestnictwa w Dniu Otwartym Politechniki Koszalińskiej, który w tym roku odbędzie się 6 marca. To właśnie w tym wyjątkowym dniu Politechnika otworzy salę, laboratoria, dostępni będą nauczyciele i wyjątkowo, z czego bardzo się cieszymy, również nasi studenci, którzy będą pokazywać to, co oferujemy w Politechnice Koszalińskiej. Tradycyjnie przygotowaliśmy szereg atrakcji, 26 wykładów tematycznych. Będzie możliwość, tak jak wspomniałam, obejrzenia laboratoriów uczelni, grę interaktywną łącznie z 33 stanowiskami, na których młodzież będzie mogła rozwiązać różne zagadki i poznać ofertę kierunków Politechniki Koszalińskiej. W Dzień Otwarty włączyły się firmy Global Logic, która powie o tym, jakie nowinki technologiczne dominują aktualnie w branży automotive. Tradycyjnie specjaliści z Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej powiedzą młodzieży, jak przygotować się do egzaminu maturalnego z języka polskiego i z matematyki. Będą również doradcy zawodowi, którzy powiedzą, jak kształtować ścieżki rozwoju kompetencji zawodowych. Mamy nadzieję właśnie w Politechnice Koszalińskiej. Rokrocznie uczestniczy parę tysięcy osób w Dniu Otwartym. Liczymy, że w tym roku będzie podobnie. To nie tylko młodzież klas maturalnych, ale również wcześniejszych klas szkół średnich, jak również szkół podstawowych i przedszkoli, co nas bardzo cieszy, bo warto o rozwoju mówić jak najwcześniej i podpatrywać, jakie zainteresowania dzieci cieszą. Ten dzień otwarty będzie wyjątkowy również z tego względu, że będziemy organizować w Politechnice Zachodniopomorską Galę Perspektyw, podczas której będziemy mieli wielki honor i radość wręczyć złote odznaki, srebrne odznaki i brązowe najlepszym technikom i liceum. Ze mną są prorektorzy Politechniki Koszalińskiej, pan profesor Tomasz Królikowski, prorektor do spraw studenckich, który opowie o Gali Perspektyw. I jest ze mną pan profesor Krzysztof Wasilewski, prorektor do spraw kształcenia, który szczegółowo opowie o ofercie Dnia Otwartego. Bardzo proszę. Dzień otwarty, panie rektorze.
Tak, to
Nie, nie, nie.
Właśnie wyczerpałem swoje notatki w tej chwili i będę musiał tutaj improwizować.
Nie, nie, nie. To jest wprowadzenie. Teraz proszę konkrety.
Jakąś anegdotę można powiedzieć zawsze.
Szanowni Państwo, całkiem nie anegdotycznie, tak jak pani rektor powiedziała, 6 marca o godzinie 10 otwieramy bramy kampusu przy ulicy Kwiatkowskiego i przede wszystkim przy ulicy Śniadeckich. Dla wszystkich chętnych. Tutaj nie ma kategorii wiekowych, nie ma limitu wiekowego i dla najmłodszych, i dla tych trochę starszych też coś się znajdzie. Wszystkie wydziały będą prezentować to, co najlepsze na stoiskach. Będzie można wziąć udział w interaktywnych grach, będzie można wysłuchać wykładów, ale szczególnie dla maturzystów myślę, że bardzo pomocne staną się spotkania z przedstawicielami Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej, która co prawda nie zdradzi, jakie będą pytania na maturze, ale podpowie, jak się do niej lepiej przygotować. Dodatkowo będą spotkania z ekspertami, którzy opowiedzą, jak wybrać dobrze zawód, bo część absolwentów szkół średnich, zanim wybierze studia, będzie chciał spróbować swojej przygody z życiem zawodowym, więc dla nich też przygotowaliśmy taką możliwość, aby z doradcą zawodowym porozmawiać. Będzie wiele atrakcji i tych naukowych, i tych mniej naukowych, bo też Dzień Otwarty polega na tym, aby pokazać, że nauka, że studiowanie to nie tylko obowiązki, nie tylko badania, ale też frajda, przyjemność i radość z poznawania świata i z obcowania z innymi ludźmi. Gorąco zapraszamy. Tak jak pani rektor powiedziała, co roku kilka tysięcy osób nas odwiedza, nie tylko z Koszalina, ale też z regionu, z Kołobrzegu, z innych większych i mniejszych miejscowości do nas przyjeżdżają. No i mam nadzieję, że jak już przyjadą i zobaczą, jak jest fantastycznie na Politechnice Koszalińskiej, to zdecydują się tutaj zostać i w październiku przyjdą na studia, a ci młodsi za kilka lat również do nas dołączą. Nie wiem, czy przykłady wykładów tutaj nie chciałbym wybierać jednego czy dwóch, bo tutaj tych wykładów jest bardzo dużo, a każdy jest ważny i zaraz będzie, że któryś preferuje bardziej, inny mniej, ale na pewno osoby, które chociażby interesują się informatyką, coś będą miały dla siebie.
Przykłady wykładów, tytuły.
Wydział Elektroniki i Informatyki przygotował też wykład elektroniczne Lego. Dziennikarstwo i komunikacja społeczna to z kolei slogany, czyli wykład o tym, jak reklamodawcy wykorzystują naszą wiedzę do tego, aby jak najwięcej sprzedawać swoich produktów. Również Europeistyka zaprasza na quiz dotyczący poznania Europy. To są te elementy, które będą na stoiskach. Natomiast na wykładach Informacje, wykład o światłowodach, o trendach technologicznych wykorzystywanych w branży automotive, konkurencję drogomistrzów, to z kolei Wydział Inżynierii Lądowej, Środowiska i Geodezji, czy woda to tylko wodór i tlen. Również przez ten wydział przygotowany. Z kolei Wydział Humanistyczny zaprasza na wykłady między innymi jak rozpoznać oszusta internetowego, o mądrej prowokacji w reklamie, czy prawo autorskie w internecie. Wydział Inżynierii Mechanicznej Energetyki to zaprasza na wykład pod bardzo ciekawym tytułem Bezpieczne spożywanie płynów. To a propos wstępu do dzisiejszej konferencji, ale też będzie o diamentach w laboratorium, więc myślę, że bardzo ciekawy wykład. Wydział Architektury i Wzornictwa to z kolei prezentacje pracowni projektowych, czyli można przyjść, zobaczyć to, co na co dzień jest dostępne tylko dla wykładowców i studentów, teraz będzie otwarte. Wydział Nauk Ekonomicznych tradycyjnie zaprasza na kampus przy ulicy Kwiatkowskiego ze względu na laboratoria, które tam są usytuowane, czyli między innymi laboratorium giełdowe, laboratorium kompetencji miękkich. Zaprasza na wykład między innymi Wymarz sobie własną firmę, praktyczne aspekty wykorzystania programów finansowo-księgowych, ale też wykłady poświęcone giełdzie i temu, jak aktywność fizyczna może pomagać w eliminacji stresu. To pracownia kompetencji miękkich przygotowała. Jak Państwo słyszycie, tych wykładów i atrakcji jest bardzo dużo. Nie wymieniłem wszystkich, za co przepraszam, ale dostępne informacje są na naszej stronie internetowej i każdy chętny może się z nimi zapoznać i wybrać coś dla siebie.
Bardzo dziękuję. Teraz pan rektor powie o gali.
O płynach. No, obiecałem.
No właśnie.
Drodzy Państwo, zanim uzupełnię tą informację także o gali, to chciałem jako prorektor do spraw studenckich powiedzieć, że na stoiskach też będą wszyscy młodzi ludzie z samorządów studenckich, z parlamentu studenckiego, młodzi przyszli nasi studenci będą mogli się dowiedzieć, co jeszcze oprócz tego, że będą mogli studiować, mogą zrobić u nas na uczelni, jak udzielać się charytatywnie, naukowo w kołach naukowych. To takie uzupełnienie do Dnia Otwartego, bo to jest bardzo istotne, bo nie tylko mamy samorząd studencki, ale mamy też samorząd Uniwersytetu Trzeciego Wieku, bardzo silnie działający, też będzie się przedstawiał na Dniu Otwartym. A jeżeli chodzi o galę, gala jest po raz pierwszy przez Politechnikę Koszalińską organizowana. Dostaliśmy zaproszenie od Perspektyw jako no, jedna z takich ważniejszych uczelni województwa zachodniopomorskiego, gdzie Środkowo Pomorze skupia właściwie cały region, jeżeli chodzi o odległość na tą galę, stąd zostaliśmy wybrani jako uczelnia i region. I na tej gali dostali zaproszenie dyrektorzy i szkoły 10 najlepszych liceów i 10 najlepszych techników z województwa zachodniopomorskiego. Na tej gali będziemy wręczali pamiątkowe nagrody, dyplomy, które przygotowane zostały we współpracy z wydawnictwem Perspektywy razem z całym zarządem. Na tej gali będzie przedstawiciel Perspektyw i oczywiście są przygotowane nagrody przez nas, przez Politechnikę Koszalińską. Tradycyjnie myślę, że można się domyśleć, co będziemy wręczać. Ja powiem tylko, że to jest niespodzianka, którą zdradzę dzisiaj. Pierwsze technikum i pierwsze liceum otrzyma drukarkę 3D, ale inną niż mieliśmy na biegu po indeks. Będzie to drukarka kolorowa, czyli młodzież będzie mogła przygotowywać swoje wydruki w kolorze, a po to, żeby zrobić sobie takie statuetki, jak dostaną, Centrum Druku przygotowało specjalne pamiątkowe statuetki na tą galę. Gala będzie się odbywać specjalnie w tym samym dniu, kiedy jest Dzień Otwarty. Dzień Otwarty otwieramy o godzinie 10. Gala Perspektywy będzie się rozpoczynała o godzinie 11. Tu na tym kampusie przy ulicy Śniadeckiej, w auli w budynku I 202. O godzinie 11 rozpoczynamy tak, żeby po gali, która będzie trwała godzina do półtora, wszyscy, którzy do nas przyjadą, mogli uczestniczyć też w dniu otwartym, żeby ta młodzież, która przyjedzie z całego regionu, mogła zobaczyć, jakie u nas są laboratoria, a będzie to Szczecin, Koszalin, Kołobrzeg, Szczecinek, więc to są te regiony nasze. Pierwsze miejsce to jest Szczecin, ale oczywiście jest też Koszalin i w tej dziesiątce i Kołobrzeg, i Szczecinek są nasze miejscowości z naszego regionu. Mamy i Kalisz Pomorski, Świnoujście, Stargard. Myślę, że warto, żeby Państwo też byli na tej gali, żeby zobaczyć, jak to przygotowaliśmy. Mam nadzieję, że kolejna gala także będzie na Politechnice Koszalińskiej. Dziękuję bardzo. Jeżeli są pytania, proszę bardzo.
Wszystko wiadomo. Wszystko wiadomo. Zapraszamy serdecznie Państwa. To będzie wyjątkowy dzień w Politechnice Koszalińskiej.
Bardzo trudny organizacyjnie, bo są dwie duże imprezy, nie?
Tak.
Ale myślę, że warto to zrobić w tym samym czasie, tak żeby ta młodzież czy dyrektorzy, którzy przyjadą ze Szczecina, rzadko nas odwiedzają, bo jest to dosyć daleko, no, dla nich, tak? Myślę, że warto pokazać tą uczelnię, naszą uczelnię, też nasze laboratoria, jeżeli Państwo będą zainteresowani.
Perspektywy wcześniej robiły takie gale gdzieś w innych uczelniach?
W zeszłym roku w Urzędzie Marszałkowskim była gala robiona. W Gdańsku jest robiona, w Pomorskim robi to Politechnika Gdańska, w Białymstoku Politechnika Białostocka, w Łodzi Politechnika Łódzka robiła.
W Poznaniu.
Tak jak sprawdzaliśmy województwa, rozmawialiśmy z kolegami, koleżankami, prorektorami. Praktycznie wszyscy robili to w tym samym czasie, kiedy Dzień Otwarty. Taka gala w Pomorskim już się odbyła.
A w Zachodniopomorskim po raz pierwszy i w Politechnice
Tak.
Tak, po raz pierwszy.
Koszalińskiej po raz pierwszy.
Po raz pierwszy. W zeszłym roku Szczecin organizował w Urzędzie Marszałkowskim. Nie na uczelni, tylko w Urzędzie Marszałkowskim ta gala była organizowana. A 2 lata temu nie wiem.
A ilu studentów liczymy sobie teraz Politechnika?
3000.
3000.
Tak ma.
3000. No.
Mhm.
Rekrutacja idzie co roku, jest trochę lepsza, no ale studia na uczelni technicznej nie są łatwe, więc trochę odpada też. Nie? Tak to wygląda. Nie?
3 lata z rzędu notujemy zwiększenie rekrutacji. Wierzymy, że to jest taki trend, który już się rozpoczął i będzie trwał dalej, chociaż trudno nazwać to realistycznym scenariuszem w dobie pogłębiającego się niżu demograficznego. Niemniej jednak wierzymy, że tą ofertę, którą mamy, skierowaną do młodzieży, ofertę, która powstaje we współpracy z przedstawicielami rynku pracy, przedsiębiorstwami, stawiamy na współpracę z pracodawcami, umiędzynarodowienie, możliwości, jakie daje Uniwersytet EU for Dual. Też to, że wielkim atutem Politechniki są relatywnie nieduże grupy i my znamy studentów, a młodzieży jest potrzebna taka indywidualizacja, a nie masowość. Wydaje się, że to wszystko powoduje, że ta rekrutacja jest większa co roku i mamy nadzieję, że będzie tak dalej, ale faktycznie od 3 lat notujemy też takie zjawisko, że więcej jest kandydatów i kandydatek na studia nieinżynierskie, co trochę powoli przeprofilowuje uczelnię, ale nadal jeszcze statystycznie rzecz biorąc jest więcej studentów na kierunkach inżynierskich niż nieinżynierskich, ale powoli już to jest tak 1 do 1.
To taki najpopularniejszy kierunek.
Jeśli chodzi o liczebność, to informatyka.
Ja jeszcze uzupełnię tu wypowiedź pani rektor, bo ostatnio analizowaliśmy w ramach przygotowywania się do projektu Dropout tak zwanego i robiliśmy ankiety, dlaczego od nas odchodzą studenci. Całkiem inne wyniki mieliśmy niż tych dużych uczelni, bardzo wielkich. Wyszło na to, że u nas nie ma dropoutu w rozumieniu projektowym. Nie składaliśmy tego projektu. U nas studenci, jak zdecydują się na naszą uczelnię, kończą tą uczelnię. Ten odsiew taki delikatny, który jest, to zazwyczaj są studenci, którzy się zapisują, w ogóle nie przychodzą na uczelnię, bo takie też się zdarzają. Nie mamy takiego typowego dropoutu jak na dużych uczelniach, że przyjmują po 200 osób na pierwszy rok i praktycznie jest to tak duży stres dla niektórej młodzieży, że nie potrafi się w tak dużych grupach odnaleźć i sami rezygnują po prostu przez to, że wykłady są bardzo szybko prowadzone, materiał jest szybko. My mamy proces zindywidualizowany i ten dropout u nas nie występuje w takim rozmiarze.
Rozwijamy też system wsparcia studentów.
Mamy bardzo mocno to zrobione, jeżeli chodzi.
Tak, Centrum Wsparcia Zdrowia Psychicznego, opiekuni na wydziałach, opiekuni lat poszczególnych studenckich. Jeśli chodzi o osoby z niepełnosprawnościami, każdy wydział ma pełnomocnika do spraw osób z niepełnosprawnościami, także staramy się odpowiadać na potrzeby indywidualne i tworzyć system, który jest elastyczny. Mamy możliwość indywidualizacji toku studiów stosownie do potrzeb. Teraz pracujemy nad ofertą dla kandydatów i kandydatek, którzy są bardzo aktywni sportowo. Rozwijamy Akademicki Związek Sportowy i ofertę rozwijania też talentów sportowych i chcemy tutaj zawrzeć taki pakiet dla osób, które chciałyby aktywnie studiować i uprawiać sport akademicki. Ten pakiet obejmuje z jednej strony stypendia sportowe, nagrody sportowe, tak jak ostatnio panu Filipowi Łuczakowi wręczyłam między innymi i panu Filipowi, tancerzowi z Kołobrzegu, czyli to są te nagrody jednorazowe za osiągnięcia sportowe plus dostęp do domów studenckich, indywidualna organizacja studiów, także chcemy stworzyć taki pakiet, który będzie odpowiadał możliwościom wspierania też aktywności sportowej.
Zastanawiamy się nawet, czy WF nie robić przez 2 lata. Nie?
Nie, to już będziemy wprowadzać, tak. Nie zastanawiamy się.
Bo to o tym pani rektor nie powiedziała.
Tak, ale to nie jest w pakiecie, tylko to
Ale to też jest ważne, że stawiamy na sport.
jest ważne. Stawiamy na sport. Zobaczyliśmy, że w dobie, kiedy cyfryzacja jest tak, postępuje, jednak nieodłączność smartfonów i komputerów powoduje, że jednak powinniśmy zmieniać styl życia i być bardziej aktywni sportowo. I stwierdziliśmy, że studia są takim dobrym momentem, żeby sobie to uświadomić i wejść w pewien rytm aktywności sportowej, ale wielość sekcji AZS-u i możliwości realizacji zajęć w naszym studium wychowania fizycznego i sportu powoduje, że będziemy starali się zachęcić młodzież do różnych aktywności. Myślimy też o tym, żeby promować sport generalnie w społeczności lokalnej, o maratonach fitnessu, żeby wejść troszeczkę też w takie działania, które pokażą, że warto się ruszać, warto być aktywnym, bo wtedy ten nasz dobrostan psychiczny też jest lepszy. Tak.
Też następne derby
Zwłaszcza po tłustym czwartku.
Tak.
koszalińskie będą nasze
Tak.
sportowe.
Nie ukrywamy, że te nasze aktywności w kontekście Gali Perspektyw i Dnia Otwartego to oprócz tego, że chodzi też nam o rekrutację w Politechnice Koszalińskiej, ale tak naprawdę dobra rekrutacja na uczelnię to jest cel Koszalina jako miasta rozwojowego. Chcemy zachęcić młodzież, żeby studiowała i zostawała w Koszalinie, bo też mamy tutaj świetnych pracodawców, którzy mają dla młodzieży fantastyczną ofertę pracy. Tak.
Technicznie jeszcze odnośnie Dnia Otwartego, czy wcześniej zapisy są dla szkół organizowane, czy się szkoły zgłosiły, czy mogą po prostu przyjechać tak?
Krzysiu, ty?
Czy są zaproszeni, czy jak
Wszystko jest tak, przez stronę.
słyszą materiał na przykład, to czy jest możliwość, żeby się zgłosić i Po prostu przyjść.
Po prostu przyjść.
Można przyjść, można się zgłaszać też przez stronę, tak? Mhm. Zapraszamy serdecznie do uczestnictwa w wykładach i zajęciach realizowanych. Tak jak wspomnieliśmy, jest 26 wykładów do wyboru, 15 w kampusie przy ulicy Śniadeckich i 11 w kampusie przy ulicy Kwiatkowskiego. Każda aula ma ograniczoną liczbę miejsc, ale tych miejsc jest dużo, także proponujemy rejestrację. Już mamy dużą liczbę zgłoszeń, także proszę nie zwlekać. Szkoły mogą się rejestrować, mogą się z nami kontaktować, zapraszamy do kontaktu, ale na pewno nie wyrzucimy nikogo, kto będzie zainteresowany wysłuchaniem wykładów i zajęć. Możemy wręcz nawet powtórzyć pewien wykład, który był przygotowany, młodzież przyjechała, a na przykład się nie dostała. Także będziemy elastycznie reagować.
To było stojące.
Do tej pory nigdy nie było takiej sytuacji, żeby nie można było skorzystać, ale liczba miejsc jest w aulach ograniczona, także zachęcamy do rejestrowania się przez stronę internetową. Tak?
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Dziękujemy Państwu za przybycie i promowanie naszych działań.
Dzięki. Tak. Zaplątaliśmy się.
Bo tu